Jak z perspektywy producenta stolarki ocenia Pan obecną sytuację w branży i jakiej przyszłości można się spodziewać?
Myślę, że co najgorsze to już jest za nami w tym momencie. Dzisiaj Rada Polityki Pieniężnej kolejny raz nie podwyższyła stóp procentowych, więc nastroje się poprawiają. Myślę, że niebawem zaczną te stopy spadać, co spowoduje ponowny rozruch inwestycji w branży budowlanej, zwłaszcza w obszarze klienta indywidualnego, tak zwanego kowalskiego. My głównie na tym rynku bazujemy, głównie obsługujemy właśnie klienta indywidualnego. W związku z tym ubiegły rok, druga połowa roku zwłaszcza, była dosyć ciężka. Natomiast dywersyfikujemy sprzedaż, poszukujemy nowych kanałów, coraz mocniej wchodzimy na eksport, także radzimy sobie dobrze.
Czym wyróżnia się Deceuninck Poland jako partner?
Jest to takie stuprocentowe partnerstwo, nie tylko czysto teoretyczne, ale odzwierciedlające się w codziennych naszych zmaganiach we współpracy z klientami, realizacją zleceń, wyzwaniami, jakim towarzyszy dzisiejsza realizacja inwestycji. Możemy liczyć na współpracę i wsparcie Deceuninka dosłownie o każdej porze dnia i w każdym dniu tygodnia.